Nie wstydź się. Nie wstydź się zapytać o pomoc. To nic złego w tym, że chcesz się nauczyć budować normalne relacje z kobietami, chcesz nauczyć się budować związki, chcesz nauczyć się, jak działają kobiety. Nie wstydź się. To nie jest naprawdę nic złego. Wszystko jest z tobą okej, jeżeli chcesz się tego nauczyć. Jest całkowicie normalny i zdrowy odruch. Dziwne byłoby, gdybyś tego nie chciał. To jest całkowicie normalne. Nie musisz się nikomu z tego tłumaczyć, ponieważ nikt tak naprawdę nie zadba o twoje relacje tak jak ja albo ty. Prawdopodobnie, jeżeli będziemy razem współpracować, będę pierwszą i ostatnią osobą, której będzie zależeć na tym, żebyś ty odniósł sukces w relacjach z kobietami. Oczywiście ja tego nie zrobię za ciebie, nie mam takiej możliwości. Słuchaj, gdyby tak było, to byłoby super. To by mi dużo ułatwiło. Ale tak nie jest. I tak nie będzie. Tak się po prostu nie da. Nie da się, żebym zrobił to za ciebie, bo ty też musisz nauczyć się stać się mocnym mężczyzną. Też musisz nauczyć się stać się tym, kim zawsze chciałaś być. Tym, kogo zawsze potrzebowałeś. I to jest do zrobienia. Jeżeli ty się będziesz upierał w tym, że ty nie możesz, nie umiesz, nie chcesz dać sobie szansy, albo będziesz zakładał, że ktoś chce cię oszukać, albo że to są jakieś sztuczki, nie mając, oglądając jakiś jeden film, dwa czy trzy, to pamiętaj, że to, jak postrzegasz mnie, to też jest odbicie ciebie. Jeżeli ty uważasz, że ja jestem taki, siaki, zły i niedobry, no to zastanów się, co takiego jest, co takiego przeszkadza tobie we mnie, co tak naprawdę sam wypierasz w sobie. Jestem spokojny o to, że każdy, kto będzie chciał skorzystać z wiedzy ode mnie, będzie miał efekty. Dlatego nie wstydź się pytać. Nie wstydź się korzystać z wiedzy. Kliknij trzy kropki więcej pod tytułem filmu i zobacz, jakie mam kursy dla ciebie, zobacz, jaki mam model współpracy. To nie musi tak wyglądać, nie musisz być samotny, nie musisz się odbijać od kobiet jak od ściany, nie musisz tracić czasu na nieudane miłości, nieudane podrywy i zbieranie się do tematu jak pies do jeża. Szkoda tego czasu. Oszczędź go sobie.